Wieczory nad Jeziorem Rożnowskim są magiczne. Kiedy już zapada mrok, zasiadamy przy ognisku i podziwiamy urok zachodzącego słońca. To niezwykłe połączenie ciepła ognia i kolorów na niebie sprawia, że każdy moment staje się wyjątkowy. Podziwianie zachodu słońca nad Jeziorem Rożnowskim to nie tylko relaksująca aktywność, ale także sposób na zatrzymanie się na chwilę i docenienie piękna natury. To idealny sposób na oderwanie się od codzienności i naładowanie baterii. Zachęcam wszystkich, którzy jeszcze nie mieli okazji doświadczyć tego magicznego widoku, aby wybrali się nad JezioroRożnowskie i zanurzyli się w jego uroku. To doświadczenie, które na długo pozostanie w pamięci i będzie budzić pozytywne emocje. Czy jest coś bardziej magicznego niż siedzenie przy ognisku nad Jeziorem Rożnowskim i podziwianie zachodzącego słońca? To niezwykłe uczucie, gdy ostatnie promienie światła malują niebo w różowe, fioletowe i pomarańczowe barwy. W takich chwilach czujemy się jednocześnie małymi istotami w ogromnym wszechświecie, ale też pełni energii i życia. To właśnie w takich momentach doceniamy piękno natury i chwile spędzone z bliskimi przy magicznym ognisku. A kiedy już zapada mrok, możemy kontynuować nasze wieczorne spotkanie przy ciepłym ogniu, delektując się chwilą i budując wspomnienia na całe życie. Warto zatrzymać się na chwilę, oderwać od codzienności i cieszyć się takimi prostymi, ale niezwykłymi chwilami.